Zaskakujące słowa niemieckiego trenera na temat Roberta Lewandowskiego, który mówi w ten sposób: to był dla mnie zaszczyt pracować z nim. W Robercie Lewandowskim zachwyca mnie jego profesjonalizm, ambicja, pasja i sprawność fizyczna. Jest absolutnie graczem światowej klasy, szczególnie w tym sezonie. Tak powiedział właśnie Jupp Heynckes w wywiadzie dla Bilda dzisiaj na temat szokujących słów, bardzo pochlebnych, tak, Niemca na temat Polaka, niemieckiego trenera na temat Roberta Lewandowskiego. Robert Lewandowski, który tak naprawdę zdetronizował Niemca z miejsca trzeciego na miejsce czwarte, jeśli chodzi o liczbę strzelonych bramek w Bundeslidze. No właśnie, dzisiaj na temat słów Juppa Heynckesa, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, szerokim echem odbiły się tak naprawdę słowa Juppa Heynckesa, świetnego tak naprawdę trenera. Ja muszę powiedzieć, że bardzo cenię tak naprawdę tego trenera. Może nawet nie tak Pepa Guardiolę, tak? Jurgen Klopp na pewno to też jest świetny trener, natomiast Jupp Heynckes to jest naprawdę świetny szkoleniowiec. No teraz już praktycznie na emeryturze tej piłkarskiej, emeryturze trenerskiej, można powiedzieć w ten sposób, bo piłkarską już dawno zakończył. Natomiast absolutny, świetny szkoleniowiec. No właśnie, ostatnio Jupp Heynckes został zapytany przez dziennikarza Bilda, co sądzi na temat Roberta Lewandowskiego. No i tutaj właśnie udzielił takiej wypowiedzi, także cytuję: w Robercie Lewandowskim zachwyca mnie jego profesjonalizm, ambicja, pasja i sprawność fizyczna. Jest absolutnie graczem światowej klasy, szczególnie w tym sezonie. Tak powiedział właśnie tutaj Jupp Heynckes. Dalej dodał w ten sposób: to był dla mnie zaszczyt pracować z nim. Tak właśnie mówił tutaj trener, były trener Bayernu Monachium. Jupp Heynckes prowadził tak naprawdę Roberta Lewandowskiego niedawno, bo prowadził go jeszcze w sezonie 2017 na 2018. Wcześniej też prowadził praktycznie Roberta Lewandowskiego w Bayernie Monachium. Natomiast Robert Lewandowski zdobył tak naprawdę 221 goli w Bundeslidze w sumie w 306 meczach. Natomiast jeśli chodzi o Juppa Heynckesa, no to Jupp Heynckes ma 220 goli w sumie w 369 meczach, tak? Czyli widzimy tutaj, że Robert Lewandowski jest lepszy o 63 mecze, tak? Potrzebował o 63 mecze mniej, żeby pobić tutaj rekord Juppa Heynckesa. Nieprawdopodobna sytuacja. No i rzeczywiście tutaj trener Jupp Heynckes bardzo docenia Roberta Lewandowskiego. Ja zawsze mi się śmieję, zawsze, bo Jupp Heynckes tak specyficznie patrzył tak naprawdę na Roberta Lewandowskiego podczas treningów, podczas spotkań, podczas tego na boisku, bo nigdy nie mógł go wyczuć, tak? Jupp Heynckes miał pewne tak naprawdę pogląd na temat Polaków, jaki to jest naród, jak żyją, funkcjonują. Oczywiście Robert Lewandowski, tak, no tutaj przełamywałby ten schemat, tak, no bo nigdy nie było takiego piłkarza wybitnego, aż takiego jak Robert Lewandowski. Natomiast Jupp Heynckes tak naprawdę nigdy nie wiedział, co tak siedzi w tej głowie tego Roberta Lewandowskiego, tak mi się wydawało, tak, że chciał go zmotywować, pewnie był świetnym, jest świetnym psychologiem, no bo to każdy taki wybitny trener musi być psychologiem, natomiast nigdy nie wiedział, co tak naprawdę skrywa, tak, Robert Lewandowski, czy on chce się wybić, czy to jest chwilowe, czy chce zarobić tylko pieniądze, zaraz zakończy karierę. I zawsze właśnie takim, że ta psychika tego Roberta Lewandowskiego była dla niego nieodkryta, tak? A ta psychika jest bardzo prosta, tak, no to jest dążenie do sukcesu, ten sukces uzależnia, te gole strzelone uzależniają, tak, jak narkotyk działają, przynoszą satysfakcję, bo to jest blicht, splendor, pieniądze, tak, popularność, to jest szacunek w Monachium ogromny, także to wszystko praktycznie uzależnia. Wiele osób tak naprawdę tego nie rozumie, albo na przykład mówią, co piłka nożna, co to jest, tam bieganie za jakąś piłką, tak, 22 dorosłych mężczyzn biega za piłką, to jest taktyka, ułożenie, to jest coś pięknego. No i też właśnie potem te zdobyte gole, no to jest cała ta praktycznie otoczka związana, tutaj możemy zobaczyć na tych zdjęciach, tak, no samoloty, tak, widzimy wakacje, to wszystko jest związane praktycznie z piłką nożną, więc cała ta otoczka, która towarzyszy temu. No i właśnie Jupp Heynckes w ten sposób się wypowiedział. No to są znamienne słowa, bo tak naprawdę Jupp Heynckes już nie wróci pewnie, chociaż szkoda, tak, życzę mu, żeby wrócił do tego, żeby być trenerem. Także no to są znamienne, nie musiałby tak kadzić, tak słodzić tutaj, tak Robertowi Lewandowskiemu taką laurkę wystawiać. Natomiast tutaj rzeczywiście znamienne słowa, tak, że zachwyca mnie jego profesjonalizm, ambicja, pasja i sprawność fizyczna, tak. W ogóle w Niemczech Robert Lewandowski uchodzi tak za jakiegoś ideała w sensie fizycznym, budowy sylwetki. To jest absolutnie ideał, tak, wzorzec do naśladowania dla tutaj innych piłkarzy. Chociaż ja muszę powiedzieć, że to też jest troszeczkę takie na przekór, tak, bo bardzo często tutaj ludzie mówią, że to jest idealny tak naprawdę wygląd ciało. Natomiast pamiętajmy o tym, że Robert Lewandowski jest sportowcem, on żyje z tego, tak, on nie jest człowiekiem, który pracuje w biurze po 8 godzin codziennie i trenuje sobie poza pracą na siłowni, tylko cały czas jest praktycznie w tym, tak, w tym trybie sportowym. Biega, ćwiczy, chodzi na siłownię, pływa. To jest rzecz naturalna, że po x latach, a przecież ma 31 lat, ta sylwetka będzie po prostu wyglądała sportowo, tak? Oczywiście, no może się zapuścić, może nie prowadzić diety i tak dalej. Tak na przykład niektórzy piłkarze, bardzo sporo ich jest tak naprawdę we Włoszech, którzy palą papierosy, no może nie nałogowo, ale od czasu do czasu, czy piją alkohol. Natomiast to wszystko tracą, tak? Wszystko praktycznie na tym tracą, tak? Na przykład Gigi Buffon był widziany, jak palił papierosy, nieraz go paparazzi zrobiło mu zdjęcie. Okej, ale już bramkarz traci tak naprawdę refleks, tak?
To nie oznacza, że jak zapali papierosa, to wszystko coś straci, tak, bo czasami to może pomóc nawet, nie? Jeżeli tutaj no, nie robi tego zbyt często, to nawet może dobrze wpłynąć na psychikę, no czasami tak jest. Natomiast no, moim zdaniem to i tak wszystko praktycznie tak, jeżeli ktoś chce wycisnąć maksa z tej kariery, bo tutaj wiele osób nie rozumie tego, tak, czy też na przykład wielu dziennikarzy niemieckich i w Polsce, że Robert Lewandowski zaczął stosunkowo późno. Znaczy sam mówił o tym, że jak poszedł do Borussii, to musiał się wiele nauczyć, intensywność treningu i tak dalej. I on przez to, że jest tak profesjonalny, nadgania te wszystkie braki. Tak? Zobaczmy sobie, gdzie by dzisiaj był Robert Lewandowski, gdyby na przykład w wieku 15 lat poszedł do Arsenalu Londyn, tak jak Wojtek Szczęsny, albo na przykład do Bundesligi, zupełnie w innym miejscu, tak? Więc on nadrabiał w ten sposób te braki z Polski, te braki, które mógłby wypracować w tych najmłodszych latach. Chociaż miał wiadomo, że sportowe to dzieciństwo, tak, bo lekkoatletykę uprawiał i tak dalej. Natomiast wiele osób właśnie się dziwi, tak? Tu nie ma co się dziwić, bo to jest dążenie do perfekcji, tak? Poza tym trzeba pamiętać, że Robert Lewandowski to jest tak naprawdę jednoosobowa działalność gospodarcza, firma, tak? No wiadomo, że tam Ania Lewandowska i Robert to już dzisiaj mają firmy i tak dalej, to setki ludzi zatrudniają i tak dalej. Natomiast tu chodzi o coś innego, także tak przy zwykłej firmie tak potrzebne są fabryki, teren, ludzie, zatrudnienia, samochody, sprzęt i tak dalej, maszyny. Tak w przypadku Roberta Lewandowskiego to jest jednoosobowa działalność gospodarcza, on zarabia swoim ciałem. Tak, no jak to zabrzmiało, tak, no, ale zarabia w sensie w swojej fizyczności, więc jeżeli dba o to ciało, to jest jego narzędzie pracy, to jest na jego narzędzie pracy, bo to mu pomaga, tak? Mięśnie pomagają mu praktycznie przepychać się z obrońcami. Potrafi się zastawić tyłem do przeciwników, tak? Dzięki temu jest bardziej tutaj, ciężej jest go pokonać, czy go po prostu powalić na ziemię. Także to wszystko absolutnie wpływa, tak? Ostatnio była sytuacja, gdzie praktycznie wszyscy tak wychwalali Cristiano Ronaldo, że wyskoczył do jednej piłki bardzo wysoko, praktycznie tak tutaj o połowę ciała wyskoczył od obrońcy, także on praktycznie obrońca wyskoczył do piłki i Cristiano Ronaldo go przeskoczył o połowę ciała, tak? Na wysokości jego ud to była głowa obrońcy. No ale to jest właśnie to jest praca tak naprawdę we własnym zakresie w domu indywidualnie, to jest dbanie o detale, tak? No bo ta kariera piłkarska jest bardzo krótka, żeby to wykorzystać w 100%, w 1000%, żeby z tego skorzystać, tak? Więc każdy detal, który po prostu pomaga Robertowi Lewandowskiemu, ma później przełożenie praktycznie na boisku, tak? A wielu piłkarzy jakby o tym zapominał, zarabiają dobre pieniądze, zaczynają się samochody, kobiety, fajne życie i tak dalej, często też używki. Natomiast no, na to też może przyjść czas, tylko na to chodzi, żeby wykorzystać tak naprawdę tą karierę w 100%.
I to jest według mnie klucz, tak? No bo ta kariera jest krótka, 15-20 lat, więc ja tu uważam, że Robert Lewandowski robi bardzo dobrze, tak? Ostatnio była taka dyskusja, że tam Robert Lewandowski na przykład został zapytany przez jednego z dziennikarzy, że no, czy tam, że przy takiej diecie, jaką stosuje, takim trybie życia, to nie mógłby sobie pozwolić na kiełbasę z grilla smażoną. Oczywiście to było pytanie w okresie wakacyjnym, tak? I na jakieś piwko i tam, on powiedział, że on nie lubi kiełbasy z grilla, tak? No ale nawet jeżeli tak, tutaj ta kiełbasa z grilla czy ten piwo, to poczeka, tak? No skończy karierę, spokojnie sobie zje to po zakończeniu praktycznie kariery piłkarskiej. Na dzień dzisiejszy najważniejsza jest ta kariera w przypadku Roberta Lewandowskiego, piłkarska. No właśnie, natomiast jeśli chodzi o Juppa Heynckesa, to Jupp Heynckes występował w Borussii Dortmund, tak, znaczy występował tutaj w Hanowerze 96 i w Borussii Mönchengladbach. Natomiast Robert Lewandowski zdobył te wszystkie bramki, 221 bramek w 306 meczach w Borussii Dortmund i w Bayernie Monachium. I warto tutaj wspomnieć o tym, że Jupp Heynckes to była legenda Borussii Mönchengladbach. Nawet była taka sytuacja, że był mecz Bayern Monachium kontra Borussia Mönchengladbach i Jupp Heynckes się rozpłakał podczas tej konferencji prasowej, ponieważ tutaj przypomniał sobie wspaniałe czasy, jak występował tu w latach 60., 70. Ja muszę powiedzieć, że oglądałem te filmiki, na których właśnie występował Jupp Heynckes jako piłkarz. Oczywiście skróty na YouTube, gdzie strzelał te bramki. Po pierwsze, to bym go w życiu nie poznał jako człowieka za młodu, piłkarza. Po drugie, no chyba tutaj no to rzeczywiście ten uśmiech jego się nie zmienił. Natomiast rzeczywiście świetny był piłkarz na tamte czasy, tak? On sam mówi, że no tutaj była przede wszystkim pasja, bo nie były takie pieniądze tak jak dzisiaj, tak? Oczywiście jako trener Bayernu Monachium odkuł się finansowo, bardzo dobrze zarabiał, przecież wcześniej też prowadził inne drużyny w latach 90.